Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Słucham.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Moje nazwisko Misiura, produkcja serialu Klan Warszawa. Czy ja mógłbym poprosić z redaktorem naczelnym kwartalnika Ból?
Ja może połączę do pracowników, bo pani profesor jeszcze nie ma.
Tak. Wie pani, bo mamy tutaj panią Izabelę Trojanowską, która była umówiona na wywiad.
Mm.
Ja może połączę tutaj z menadżerem, z panem Maś- Misiurą. Panie Misiura.
Halo, halo, dzień dobry pani.
No to ja łączę z pracownikami.
Dzień dobry, chwileczkę, momencik.
To ja połączę
Proszę
W, w, w,
tam.
posłuchać!
pa, pa, przepraszam, halo.
No, <laughs> powiedziałeś. Dobrze, to z panią profesor puścimy, to będzie ciekawiej.
Ale ja chcę z tą panią jeszcze raz porozmawiać.
Dobrze, dobrze.
Proszę y, później zadzwonić, bo w tej chwili to...
Kochana pani, przepraszam, jak pani, czy mógłbym wiedzieć, z kim rozmawiam, bo to jest dla nas istotne, my to musimy w rejestrze zapisać.
Y, Proszę pana, no z, instytut, z Instytutem Farmakologii ja jestem na centrali.
Z kim mam przyjemność?
Dół.
Mamy prośbę, proszę wstępnie ocenić, bo my musimy ten wywiad ewentualnie dać do masteringu, więc proszę, proszę dla nas to prywatnie zrobić i posłuchać tego wywiadu, czy to się w ogóle nadaje do miesięcznika Gól.
Proszę posłuchać, to to zajmie trzydzieści sekund. To już, już puszczamy, proszę się nie rozłączać.
Proszę posłuchać.
Z babami byłam tydzień, z chłopami byłam dziesięć lat. Chłopy to chłopy, a baby to k***a lelum po lelum nie mogłam wyrobić i spierdoliłam stamtąd, poszłam do facetów, bo mnie k***a baby na seks działają i na urodę, kurwa. To k***a majtki, srutki, prutki, wiesz. Mnie to normalnie, k***a, normalnie dobijało. A chłop to się sam ubrał, wiesz, z jajem, wiesz.
Proszę pani, to będzie spisane dla państwa.
Dokładnie, krótka piłka, nie tam z babami, k***a, lelum po lelum, k***a, madamy tego
Ha?
Halo?
pierwszego.
Słucham.
No jak pani sądzi, co, co pani sądzi o tym wywiadzie?
No wie pan tak,
Ciekawe, prawda? To Polska Akademia Nauk powinna to kupić, prawda?
no może.
Pani by była zainteresowana ta, ta, takim wywiadem z Izabelą Trojanowską?
Proszę pana, no.
Pani pracuje na centrali, prawda?
No.
No właśnie, to troszeczkę słychać. Dobrze, to dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Proszę bardzo.
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w S C Rock.
Więcej na w w w kropka s k rock kropka p l.